Cześć wszystkim, z tej strony HardReset.Info i dziś pokażę Ci, w jaki sposób możesz z łatwością zresetować ustawienia połączeń Bluetooth oraz Wi-Fi. W początku musisz wejść w ustawienia, a następnie zjechać na sam dół, dopóki nie zobaczysz ustawień dodatkowych. Teraz musisz ponownie zjechać na sam dół, dopóki nie zobaczysz tworzenie kopii zapasowej i resetowanie. Teraz kliknij resetuj telefon. I pierwszą opcją z góry będzie zresetuj ustawienia sieci oraz funkcji Bluetooth. Musisz to kliknąć. I teraz musisz zeskanować swój odcisk palca lub podać hasło blokady ekranu. Teraz musisz kliknąć resetuj. I to tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.